Zaczynamy nasze spacery po Świętym Marcinie. Dzisiaj pierwsza z naszych przewodniczek. Proszę się przedstawić, może kilka słów o sobie powiedzieć.
Ja jestem Mieczysława Durka i jestem w tej chwili na emeryturze. Pracowałam 10 lat w biurze projektów, a potem przeszłam do szkolnictwa. Pamiętam pierwszy raz 68 rok, ponieważ tam pamiętam, że weszliśmy, ja nic nie wiedząc, przyszłam normalnie na zajęcia do budynku Akademii Ekonomicznej, wtedy Wyższej Szkoły Ekonomicznej. I tu na Alei.
Gdzie to było wtedy? Mhm, czyli w tym samym, to jest dokładnie ten sam?
W tym starym, za tym blokiem ten blok. Tylko tam mieściła się wtedy Akademia Ekonomiczna. Później mieliśmy trochę na najwyższym piętrze tego budynku, ale w zasadzie tam. No i powiedziano nam, że mamy tutaj iść. Ja nawet dokładnie nie bardzo się orientowałam, o co chodzi. Dopiero później się zorientowałam, że tam chodziło głównie o dziady. Natomiast tu pamiętam właśnie pierwszy taki mocny akcent na tym placu, gdzie było dużo tutaj tam Mickiewicza.
Czyli tutaj na Mickiewicza.
Adaś troszeczkę inaczej jeszcze zdaje się wyglądał. Tak, mnie się wydaje, że był niższy, ale chyba nie, to chyba moje złudzenie.
Znaczy ten pomnik, tak?
Tak.
Bo on od początku był.
On był, tak, ta obudowa chyba niższa była inaczej troszeczkę. W każdym razie tu byliśmy, pamiętam, że dużo krzyczeliśmy. Ja się zorientowałam wtedy mniej więcej o co chodzi i nagle ktoś tam podniósł krzyk, że mamy uciekać. Ja żołnierzy nie widziałam, bo jak ktoś powiedział, że uciekamy, to wszyscy ruszyliśmy w tamtym kierunku, ponieważ ja na Dożynkową do akademika. I pamiętam, że bardzo uciekałam na moście teatralnym. Tam pamiętam, że chyba gliniarze byli, ale dokładnie też nie. Wiem, że jakoś pieszo dotarłam do akademika na Dożynkową i na Dożynkowej też było bardzo duże zamieszanie. I tam widziałam, że kogoś tam bito, pałowano, ale ja szybko uciekłam do bloku E, do akademika i jakoś w tym akademiku się utrzymywałam, aczkolwiek było bardzo niespokojnie, jakieś 2-3 dni pamiętam. A potem to jakoś tak usiadło.
Dużo tu wtedy ludzi było?
Dużo, bardzo pełen, myślę, że pełen plac był cały zapełniony, bardzo dużo było ludzi.
Mhm. Ten budynek się pani podoba?
Nie, bo jest zbyt szklany, zbyt zimny, dosyć taki nieciekawy moim zdaniem.
Dlaczego?
Ja osobiście lubię starą architekturę, ale to jest moje osobiste znów upodobanie. Na przykład piękny jest budynek tamten, a teraz ten drugi budynek jest beznadziejny moim zdaniem, bo ten budynek, który jest, ten nowy, który jest dalszym ciągiem tego starego, zupełnie w moim odczuciu jakoś nie koresponduje, nie pasuje do tego pięknego, do tej pięknej starej budowli. I troszkę jestem no, zawiedziona.
A niektórzy mówią o tym, że taka zabudowa Świętego Marcina, takie na przykład monumentalne budynki, że to tak trochę przytłacza.
Mnie nie.
Nie?
Mnie się to podoba.
Daje mi poczucie czegoś takiego innego, czegoś spokojniejszego i czegoś wspaniałego po prostu.
Mhm.
Ja to po prostu lubię.
Ale to na przykład można powiedzieć, że jest pani dumna z tego, że takie budynki są tutaj, że czuje pani jakąś taką, nie wiem, wzniosłość, coś takiego?
Tak. Tak, o dokładnie. Jestem wciąż dumna, idąc, chodząc po Poznaniu i patrząc na tą starą architekturę, na tę budowlę. Naprawdę jestem dumna z tego. I coś takiego czuję, jak pan powiedział, rzeczywiście. Dlatego lubię, ja dużo pieszo chodzę, między innymi po to, żeby móc oglądać te budowle stare.
I na przykład nie przeszkadza pani to, kiedy on został wybudowany?
Nie, absolutnie nie, wręcz przeciwnie, jest to dla mnie budujące.
Mhm, dlaczego?
Dlatego, że jest to zabytek, a jednocześnie zabytek, który jest w dobry sposób w moim odczuciu wykorzystywany, no szczególnie dla kultury zamek.
Mhm.
Bardzo mi się to podoba.
A to jak zamek został odnowiony, ta nowa część, co pani o tym sądzi?
To znaczy ja właśnie tak próbowałam sobie przypomnieć, wydaje mi się, że tutaj nie zmieniło się nic, tylko zostało oczyszczone chyba. Tam coś się zmieniło, ale ja nie pamiętam starej części.
Nie, nie, ale chodzi mi też o to, co wewnątrz się dzieje.
A wewnątrz bardzo, tak, pomimo, że jest to bardziej już nowoczesne, ale bardzo mi się podoba. Właśnie ta kawiarenka mi się podoba, usytuowanie, atmosfera w ogóle, jak się wchodzi, to się czuje tam taką nietypową atmosferę, bardzo fajną, bardzo lubię tam chodzić.
Mhm.
Tam między innymi właśnie na te próby, to były teatr, studio teatralne próby.
Mhm. Mhm.
Tam te spektakle się odbywają, bardzo lubię tam chodzić.
Mhm.
Zresztą zawsze, o Prosymfonika, ja byłam długo opiekunem Prosymfoniki, ma biuro Prosymfonika tutaj. Tutaj chodził mój syn na kółko modelarstwa lotniczego z panem takim z ceglarza.
Mhm.
No i tutaj jak byłam na studiach, a mieliśmy okienka, to kiedyś było kino pałacowe, teraz znów jest, ale jakiś czas nie było. No i okienko, no to szybko do kina pałacowego, najczęściej na bajki Disneya.
Mhm.
<laughs> To było wspaniałe.
No właśnie, a jak pani sądzi, czy dobrze by było, gdyby gdzieś na Świętym Marcinie w mniej lub większym, w mniejszym lub większym stopniu właśnie poustawiać jakieś ogródki, kawiarnie, tego typu rzeczy?
Nie, ja jestem przeciwna. Stary rynek jest zawalony ogródkami, ale tam jakoś mi to nie przeszkadza, jakoś na tym starym rynku je akceptuję i lubię usiąść też w lecie.
Mhm.
Natomiast myślę, że tutaj one zasłoniłyby tę piękną architekturę, wprowadziłyby większe zamieszanie i pękłaby ta atmosfera, która tu jest, już by się zmieniło coś w moim odczuciu na niekorzyść.
A ta atmosfera to jaka jest? Jakby ją pani jakimiś określeniami?
No właśnie taka monumentalna, taka podniosła, taka nie dzisiejsza troszeczkę, ale jednak bardziej spokojna.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj mamy za dużo gonitwy i nie na dalej, no nie na szczęście już to ominęło.
Mhm. Mhm.
Także to mi się podoba tutaj.
Mhm.
Pamięta pani coś, co tutaj było w tym budynku?
Pamiętam, <laughs> pamiętam, bardzo nie lubiliśmy tego bloku, tego budynku. Przechodziliśmy zawsze źle patrząc na niego, niestety. No ale w tej chwili się przydaje.
Mhm. A coś tam też się działo tutaj w trakcie tych wydarzeń w 68?
To znaczy ja sobie nie przypominam, bo myśmy z placu spod Adasia szliśmy od razu na teatralkę i do akademika, ja, z tłumem studentów.
Mhm.
Wszyscy tak szliśmy, byliśmy niemalże pędzeni tak jeden przez drugiego i nie pamiętam, co tu się działo, tego nie wiem.
Mhm. Czyli nie wiadomo, tak? Nie ma jakichś takich...
W 68 nie pamiętam.
Mhm.
Wiem tylko, że był PZPR tutaj, że się nie wchodziło, że się omijało z daleka to wszystko.
Mhm. Mhm. Nie, bo też pytam o to przemieszczanie się. Na przykład na takiej zasadzie, gdyby jedną ulicę w ogóle zamknąć, tylko jedną pozostawić.
To znaczy ja bym zrobiła nie jedną ulicę, na przykład, no ale musiałby być tramwaj zlikwidowany, takie przejście dla pieszych środkiem.
Mhm. To... Mhm. Mhm.
I tak jak jest na alei tam,
Aha. Na Niepodległości też jest tak.
jest tam gdzie, tak. I wtedy środkiem się idzie, jest to fajne, bo takie jakby się było w parku, a jednocześnie można tę piękną architekturę podziwiać.
Mhm. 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 A w takim razie jakieś takie mniejsze modyfikacje, jakie tutaj mogłyby być możliwe, pani zdaniem?
No nie widzę, tak teraz właśnie jak, bo teraz wpada na ten pomysł, podobałoby mi się taki deptak i wtedy na przykład, na przykład jeden odcinek zrobić deptak, tu gdzie jest szeroka ulica i tutaj tylko ten odcinek wyłączyć z ruchu samochodowego i zrobić środkiem dla pieszych właśnie taki deptak, coś w tym rodzaju, to tak, to bym widziała, ale już tam dalej myślę, że ruch samochodowy jest potrzebny, że kierowcy by nas
Mhm. Aha. Mhm. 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 Znienawidzili.
pewnie tak.
Jakoś z tych budynków coś pani kojarzy?
Piękny.
Swoje odwiedziny tutaj? Czy tu pamięta pani, co tu kiedyś było?
To znaczy kojarzę, jako młoda dziewczyna znałam pana, studenta, <laughs> który jeszcze ja byłam, nie studiowałam jeszcze, mieszkałam w Środzie, jak przyjeżdżałam, to on mi załatwiał hotel, spałam kilka razy w Lechu i spałam również tu w którymś z tych hoteli, chyba tam.
Mhm.
Ale to były pojedyncze, tam raz, dwa, może trzy razy.
Mhm.
Bardzo mi to wtedy imponowało. No i wspominam to do dzisiaj, bo było to przyjemne dosyć.
Znaczy spanie w hotelu, tak?
Tak, wtedy.
Mhm. A dlaczego? Dlaczego?
No było to dla mnie zupełnie odkrycie. Wtedy jeździłam tylko na obozy, gdzie spało się pod namiotami, gdzieś tam na sianie spaliśmy, o niejednokrotnie kiedyś tak się spało na obozach na sianie.
Mhm. Mhm.
No a tu taki wielki, bogaty hotel. Nie był on taki jak teraz, ale pomimo wszystko dla mnie był bogaty.
Mhm. A te budynki jak wtedy wyglądały?
To znaczy myślę, że one wyglądały dokładnie tak samo, tylko są teraz odnowione i są przepiękne. No, ten chociażby, prawda?
Mhm.
Dlatego bardzo mi się podoba w Poznaniu, pomimo tej drożyzny, która jest, uważam, że Poznań jest najdroższym miastem w Polsce. Ja porównałam komunikację na przykład warszawską i poznańską, ale jednak sporo się robi i odnawia się i te budowle, które się odnawia, są piękne, wydaje mi się, i to mi się podoba w Poznaniu.
Mhm. Mhm.
Okej. A tutaj na dole co wtedy było? To były jakieś sklepy kiedyś?
Były też chyba sklepy. Nie przypominam sobie, żeby było coś innego. Wiem, że była księgarnia jakaś, gdzieś tu była duża księgarnia, ale nie pamiętam dokładnie gdzie. Wydaje mi się, że sklepy nie było tu mieszkań chyba na dole.
Mhm. Mhm. A jakie to były sklepy wtedy?
Wiem, że był gdzieś bar mleczny, bo... A jest, dalej, nie wiem czy w tym miejscu, ale był.
W tym. Mhm. Mhm.
I sklepów nie pamiętam, bo ja tak stosunkowo mało chodziłam po sklepach, nie przypominam sobie sklepów specjalnie.
Mhm. Mhm. A teraz zauważa Pani jakieś zmiany, które tutaj się dokonują w kontekście właśnie sklepu?
W kontekście sklepów, tak, no przede wszystkim znikają sklepy, a powstają, coraz więcej jest banków. Coraz mniej można kupić na Świętym Marcinie. Ja już wybierając się na zakupy nie liczę na to, że zrobię zakupy na Świętym Marcinie, a jeżeli to te sklepy są bardzo drogie, no bo muszą, bo jest opłata duża. Także no, zmieniło się na niekorzyść.
Mhm.
Za dużo banków, za dużo, no banków przede wszystkim.
Czyli nie to niedobrze, Pani zdaniem. Że właśnie w tę stronę.
To znaczy ja wiedząc o tym, że tu nic nie kupię, to nie przychodzę na zakupy, przychodzę na spacery, a nie na zakupy i mnie to osobiście nie przeszkadza, aczkolwiek wydaje mi się, że kiedyś było lepiej, jak były sklepy.
Mhm. Mhm. No właśnie, i mówiła Pani o tych budynkach część, to może byśmy przeszli na drugą stronę, żeby je lepiej jakoś zobaczyć, bo one faktycznie w jakimś sensie nadają też trochę charakteru ulicy, czy zmieniają charakter.
No <laughs> właśnie. A dobrze. Tak, na pewno. Zmieniły bardzo charakter ulicy.
Pamięta Pani, kiedy one zostały wybudowane?
Chyba to był początek 80. lat, o ile się nie mylę. Ale też pamiętam, w tej chwili one mi się nie podobają, bo są po pierwsze zaniedbane, a po drugie no takie bardzo nieciekawe architektonicznie. Natomiast pamiętam, że nie wiem, który to był rok dokładnie, ale pamiętam, jak one powstawały. To kiedyś to były takie chyba ruiny starych kamienic, taki był bałagan, ruiny, takie coś takiego nieładnego było. Także wtedy, gdy one powstały w tych latach, to mnie się podobały wówczas. Wydawało mi się, ta ulica, ta część ulicy została uporządkowana, stała się nowoczesna, tym bardziej, że nie było reklam przede wszystkim, natomiast było bardzo dużo neonów z tego, co pamiętam, to tu wszędzie, szczególnie przed świętami, to całe ulice były świecące od neonów.
Mhm. Było jaśniej niż teraz nawet, można by powiedzieć?
One nie dawały może jasne, kolorowo było bardzo.
Aha.
O, w ten sposób.
Mhm. Czyli co to wtedy, tak jak te budynki powstały, to to była taka, nie wiem, jakiś powiew nowoczesności, coś takiego?
Tak, dla mnie to był powiew nowoczesności i przede wszystkim uporządkowanie tej części ulicy, która mi się nie podobała. Pamiętam, że to było coś, co mi się bardzo nie podobało.
Mhm.
Nie wiem, czy nie ruiny nawet to były, takich starych, dużych kamienic, wysokich, ale ruiny. Nie wiem, czy ludzie mieszkali, już nie pamiętam. I teraz, moim zdaniem, gdyby one były odnowione, 3-5, nie? No to w zasadzie no nie są aż takie, moim zdaniem, o tamten przedostatni jest odnowiony, no nie jest aż taki zły.
Jest w nich dużo miejsca. Jest lepiej, jak było ładniej, aczkolwiek bardziej mi się podobają tam, jak się idzie na zapleczu tych wieżowców, są bardzo ładne kamienice. A to jest no tak jak jest.
Czyli z tamtej strony, tak?
No, tak.
No właśnie, bo tutaj tak jakby też jest taki wyjęty trochę obszar, nie? Między tymi dwiema.
Tak, on jest zupełnie inny, aniżeli ta całość, prawda? Tak, te wieżowce są, no ale są, no już teraz trudno je burzyć. No.
No właśnie, a tutaj też takie miejsca są do wynajęcia.
No właśnie, bardzo drogie, bo kiedyś moja córka, jak otwierała swoją firmę, chciała otworzyć, to szukaliśmy pomieszczeń i nie pamiętam już teraz liczb, ale te pomieszczenia są tak drogie, wynajmowane przez ZKZL, że nas nie byłoby stać.
Mhm. A dlaczego one takie drogie są, jak pani sądzi?
Myślę, że to znaczy moje zdanie może jest bardzo niepopularne, ale ja zaczynam nazywać władze Poznania nowymi kapitalistami, którzy chcą szybko, kosztem ludzi, większości ludzi, którzy przeciętnie zarabiają, się dorobić, jakoś się wzbogacić, jakoś no, różnice pomiędzy przeciętnym poznaniakiem a powiedzmy tymi bogatymi poznaniakami robią się tak duże i miasto idzie w kierunku zwiększenia tych różnic, a nie wyrównania ich. I to jest między innymi moim zdaniem efekt tego. O, księgarnię, o, jest tutaj jedna. Nie ma. No nie ma, zniknęła. No właśnie. Była księgarnia i nie ma.
I nie ma.
Bo za drogi lokal pewnie.
Mhm. I pewnie musiała gdzieś się wynieść poza centrum.
No, no właśnie. No właśnie.
Mhm. A co pani sądzi o reklamach takich, które teraz...
No reklamy mi się bardzo nie podobają.
Mhm.
Jestem wrogiem reklam. Na przykład na tramwajach uważam, że ja płacę za komunikację miejską to dużo. Ona jest najdroższa w Polsce. I nie dosyć, że za nią płacę, to jeszcze okna mam zasłonięte przez reklamy. Z tym się bardzo nie zgadzam. Aczkolwiek zaczyna troszeczkę znikać tych reklam, ale jestem dużym przeciwnikiem tego.
Mhm. No bo wcześniej pani wspominała o tych neonach, które tutaj były. To było coś innego?
Innego to nie były reklamy, to były po prostu neony, które dawały jakąś taką, powiedzmy, figlarną różnorodność, coś takiego dawały.
Mhm.
Choć tak nie powiem, żeby mi się bardzo, bardzo podobały, ale nie, podobały mi się chyba nawet dosyć.
To co z tymi reklamami zrobić? Które tutaj stoją na szybach, są gdzieś wystawione przed sklepy.
Ja uważam, że powinno je się, żeby było sprawiedliwie, wszystkie zlikwidować.
Mhm.
One wprowadzają bałagan, taki rozgardiaż, brzydki zresztą rozgardiaż. No i ja w ogóle nie jestem zwolennikiem reklam.
Tutaj w tych sklepach, w tych miejscach na dole gdzieś pani była? Kojarzy pani jakieś takie wspomnienia?
Tak, dwa miejsca. Kino Muza, do którego chodziliśmy też często w okienka. No i przede wszystkim Kociak. Do Kociaka chodziliśmy cały czas. Było tam zupełnie inaczej, były wysokie stołki, mniejszy był Kociak.
To może
Po lewej stronie ten wysokie stołki, no i tam się chodziło na koktajle i na soki owocowe przede wszystkim, bo tam nie było drogo.
Mhm. Aha.
Teraz na przykład koktajl, teraz zrobił się drogi Kociak, wydaje mi się, rzadziej chodzę, ale kiedyś to bardzo często chodziliśmy tam.
Mhm. A mówiła pani jeszcze o kinie?
Muza, tak.
Mhm. I pani dobrze zrozumiałem, że w okienkach tam się chodziło? Tak?
Również, jak jeszcze na studiach byłam, to w okienkach się chodziło, no a później tak, ja muzę zawsze lubię, lubię te stare kina, lubię Apollo, studyjne kina lubię. Tak.
Mhm.
No i muza do nich należy chyba też wciąż jeszcze. Lubię też Apollo. No i pałacowe kiedyś chodziliśmy, dlatego ja się bardzo ucieszyłam, jak się dowiedziałam, że w zamku właśnie po remoncie jest znów kino.
Mhm. Bo Kociak jest w którym miejscu?
Tam, kawałeczek dalej.
Aha, tam widzę. Mhm. I teraz też pani czasami tam chodzi?
Tak, tak, lub.
I jak to teraz wygląda w porównaniu z tym, co kiedyś było?
W tej chwili tam są stoliki, nie ma wysokich stołków, które mnie się bardzo podobały, bo to można było szybko wypić, zjeść i uciekać. A tu są stoliki, można usiąść, ludzie przychodzą i rzeczywiście zmieniła się atmosfera bardziej na kawiarnianą.
Mhm.
Przy stoliku się siada, wypija się kawę, ale ja i tak zamawiam w Kociaku tylko koktajl z dzieciakami, jak jesteśmy też.
Mhm.
<laughs> Wypijamy go i idziemy dalej po staremu.
Mhm. Czyli tak jak było kiedyś.
Tak, dla nas tak.
Mhm.
Troszkę mi brakuje tych wysokich stołków. One wprowadzały takie... Mnie się podobały wysokie stołki.
Czyli gdyby pani na przykład miała określić kilkoma słowami Święty Marcin, to jakie to by były słowa?
<laughs> Stara baśń.
Stara baśń?
<laughs> Coś w tym stylu.
A dlaczego?
No bo jest większość, pomimo wszystko jeszcze wciąż przeważają stare budowle, stara architektura, sentymentalne miejsca, sentymentalne wspomnienia, dla mnie w każdym razie. No i coś takiego fajnego, czego emocjonalnie fajnego, czego nie umiem inaczej określić.
Czyli stara baśń ze względu też właśnie na pani doświadczenie z tą ulicą, a nie tylko na to, jak on wygląda, czy co się tutaj znajduje teraz.
Tak. Ale tak.
Mhm, mhm. No dobrze, chyba, że ma pani coś jeszcze do dodania od siebie.
No tak na razie nie przychodzi mi nic do głowy.
No dobra, no to chyba tyle w takim razie.
Dobrze, to ja dziękuję w takim razie, tak?
To my dziękujemy bardzo, bardzo.
Ja też.
To było niezwykle ciekawe.